Jaki jest najlepszy launcher non-premium w Minecraft? Też nie wiedziałem i dziś to sprawdziłem. A pierwszym launcherem jest Crystal Launcher.
A na początku ocenimy sobie Crystal Launchera. Crystal Launcher nie jest zbyt dobry, ale dzięki niemu może prawie się dowiedzieliśmy, kim jest Divi, bo Kuszymon zdał taką jedną anegdotę w swoim filmie, że Divi nie miał premki. To jest rzecz, której fizycznie nie mamy. Czyli mogliśmy wejść bez problemu na konto Diviego czy innych osób. Crystal Launcher no nie jest zbyt dobrym launcherem, umówmy się. No nie jest zły, ale też nie jest dobry. Są lepsze, na pewno. Osobiście kiedyś grałem na Crystalu i żałuję tej decyzji, bo nie był jakiś tragiczny, ale za dobry też nie był. No i grało się tak na nim, że trzeba było oglądać reklamy, żeby móc jakkolwiek zagrać. Także ja Crystala oceniam tak 2 na 10, jest jednym z najgorszych. Następny, który jest w miarę git, chyba najlepszy z tych trzech, które wam dzisiaj przedstawię. Salwyr. Salwyra już nie ma, już nie jest launcherem non-premium. Kiedyś był, wiem, że się dało. Nawet moi znajomi mieli Salwyra jako non-premkę, ale teraz już niestety tego nie ma. Ja bardzo lubiłem Salwyra, korzystałem z premki, bo jak widzicie, ja mam premkę i większość moich znajomych też ma. Już zakupili, stać ich. <laughs> No i ten. No i oceniam go bardzo dobrze. Mam z nim fajne wspomnienie. No i to chyba tyle jak na temat Salwyra. No. A teraz ostatni. Tluncher. To jest jeden z najgorszych launcherów, bo to jest wirus. Dlatego pod żadnym pozorem nie pobierajcie. Czytajcie zawsze strony, z których pobieracie rzeczy. Bo mój przyjaciel Domik się kapnął, że ma wirusa. Może jakoś mu to nie zaszkodziło na komputerze, ale pamiętajcie, wirus to wirus. Więc wirusa nie można lekceważyć. I chciałbym, żebyście zostawili subika, łapkę w górę. No, ja dokończę ten gameplay. Ale osobiście uważam, że Salwyr to najlepszy launcher, a najgorszym jest Tluncher. On jest nie za dobry.